Zaczynajmy.
No dobra, no to Sebastian Przybysz z nami po ważeniu przed KSW 77. Ja powiem tak, w tym dokumencie KSW, Tytani KSW na Viaplay, Mamed Chalidow mówi, że on do końca nie wie, dla kogo są te stare-downy face to face, że on nigdy nie wiedział po co, to pewnie głównie dla kibiców. Ja chciałem zapytać, jak ty patrzysz, jak to wygląda z twojej perspektywy, to jest coś ciekawego, coś, co cię interesuje, męczy, jak to wygląda?
Nie, mnie to nie męczy, ja mam przyjemność z tego wszystkiego, co tutaj robimy. Może to zabrzmi głupio, ale nawet w pewnym stopniu robienie wagi, które jest bardzo męczące, to jest dla mnie jednocześnie fajne, bo to jest proces tego wszystkiego, co ja kocham. Stare downy, wszystko wiadomo, że to jest dla kibiców, żeby im pokazać, że jesteśmy w formie, że jesteśmy uśmiechnięci, że jesteśmy zadowoleni, że kochamy życie i przekazać im tą energię, żeby też byli zadowoleni i jutro oglądali z wypiekami na twarzy.
To ja tylko zakończę ten temat, bo to Robert Złotkowski kiedyś powiedział, że on patrzy na rywala swojego zawodnika podczas tych stare-downów i już wtedy może gdzieś zobaczyć, co się w nim kryje, wiele ciekawych rzeczy podpatrzeć dla siebie. Ty dziś coś tam dojrzałeś, głęboko patrząc w oczy Jakuba Wikłacza?
Tak, jego źrenicę. <laughs> Nie, wiesz co, ja nie jestem fanem tego, żeby po czyjejś postawie, po tym jak spojrzę na ważeniu, oceniać jego mental, to jak się czuje, bo nieraz jest tak, że nie wiem, zawodnikowi źle wejdzie ładowanie i nie czuje się za dobrze, a musi i tak wyjść na ten stare down. Ja na przykład, nie wiem, walczy z tym, że go boli żołądek w tym momencie, no to on nie będzie wyglądać na bardzo pewnego siebie, będzie grać, no ale to zobaczysz, no, ale następnego dnia wyjdzie do klatki już pełen mocy, przygotowany, brzuch nie będzie bolał i to będzie inny zawodnik, a wszyscy go skreślili przez to, że źle wyglądał na tym staredownie, więc nie oceniam przez to, wiadomo, że gdzieś można patrzeć po tych posturach zawodników i oceniać jego mental i wszystko, całą jego grę, ale czy ja wiem, czy to takie ważne. Najważniejsze jest to, co robimy w klatce, czyli się bijemy.
Wspomniałeś o ważeniu. Jak ono tobie minęło? Dużo cierpienia było? Chociaż powiedziałeś, że to było przyjemne cierpienie, jeśli w ogóle.
Widziałeś mnie z rana, wszedłem raz na wagę i pokazała mi 100 gram za dużo, więc musiałem się na moment cofnąć. Wróciłem i wszystko było git. To zrobiłem takie fajne przejście teraz. Wszystko było git, no troszeczkę za późno się dzisiaj jednak obudziłem, ale muszę przyznać, że fajnie się z tym czuję, że pierwszy raz, nie dobra, nie pierwszy raz, ale już z drugi raz, jak się biję w KSW i robię wagę, to udało mi się tą noc przed ważeniem przespać. Bo to się zazwyczaj nie udaje, przez to, że organizm jest odwodniony. Tak, tym razem jak zasnąłem, no to jednak obudziliśmy się troszeczkę za późno na robienie wagi i trzeba było nadrabiać, ale ostatecznie i tak jestem zadowolony z tego, jak to wszystko przebiegało.
Sebicz, czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, jakie te liczby wykręcasz w KSW? Bo jak ja dzisiaj spojrzałem w twój rekord, to jest nieprawdopodobne. 6 zwycięstw z rzędu, 6 bonusów, tylko jeden pojedynek bez bonusu, bo jednym były dwa.
Tak, no, znaczy, kurczę, co mogę powiedzieć? Naprawdę nie lubię o sobie opowiadać za dobrze i tam jakoś się wynosić, że jestem świetnym zawodnikiem. Ja robię swoją robotę, jeżdżę po świecie, próbuję się rozwijać, żeby być z każdą walką coraz lepszym zawodnikiem. Myślę, że charakteru mi nie brakuje, zawsze daję całe serce podczas walki, no i jak trafiam na bardzo mocnego przeciwnika, no to kończy się tym, że jest mega jatka, robimy walkę wieczoru, walkę roku. I no tutaj też chciałbym zaapelować, żebyście oglądali jutro tą walkę z szeroko otwartymi oczami, bo może się dziać bardzo dużo, ponieważ jest to nasza trylogia, znamy się bardzo dobrze, Kuba jest świetnym zawodnikiem, ja uważam, że też jestem całkiem niezły, więc no po prostu mamy takie techniki i mamy do tego jeszcze 5 rund, więc sporo czasu, żeby się wyszaleć. Myślę, że będzie walka wieczoru na pewno.
To ja zapytam przewrotnie, to z którego z tych zwycięstw byłeś najmniej zadowolony w sensie, wiesz, realizacji planu taktycznego, tego co się działo w pojedynku i po którym najwięcej uwag przekazał trener Jakubek?
Wiesz co, kilka takich walk było. Na pewno nie byłem zbyt zadowolony po walce z Lemim Krusiciem. Byłem zadowolony z tego, że miałem okazję w końcu pokazać ludziom to, że mam charakter i nie jestem słabym zawodnikiem i nawet w najgorszej dyspozycji jestem w stanie wygrywać z mocnymi zawodnikami i robić walki wieczoru. Natomiast pamiętam, że tam było bardzo dużo różnych dziwnych rzeczy przy okazji tej walki. Właśnie miałem zatrucie pokarmowe, które strasznie mnie wywaliło z butów. Dodatkowo mój trener był świeżo po operacji biodra, nie mógł do mnie dolecieć, więc miałem narożnik stworzony z kolegów z sali. A ja jednak z moim trenerem w narożniku czuję się bardzo pewny, potrafię się wtedy wyłączyć i on przejmuje kontrolę nade mną, bierze pada i gra sobie w tego Tekkena. Więc tak, z tej walki najmniej byłem zadowolony ostatecznie.
Chyba dziękuję.
Any other questions? Nikt nie zadaje pytań?
To musisz zakończyć, skoro zacząłeś.
No dobra, to w takim razie, jak ja już tutaj mówię, to dziękuję wam bardzo wszystkim za przesłuchanie tego wywiadu. Oglądajcie koniecznie walkę moją na KSW 77 już jutro. Obiecuję dać z tego miejsca, obiecuję, że dam z siebie totalnie wszystko podczas tej walki i to będzie na pewno bardzo widowiskowy pojedynek, także proszę, nie zamykajcie oczu i bądźcie ze mną, Team Przybysz. Us.
Dzięki wielkie, Sebek.